Siema. W tym filmie pokażę Wam, jak ułożyć kostkę megaminx. To będzie taka najbardziej podstawowa metoda, zbliżona do LBL, a w zasadzie to jest LBL na tę kostkę. I co? W zasadzie to jest mniej więcej coś takiego, jakbyście układali 12-ścienną 3x3, bo w zasadzie jakby to tak porównywać do sześciennych kostek, to megaminx jest taką trójką w wersji 12-ściennej. Też będziemy układać krzyż, w tym przypadku będzie to gwiazdka. No i ja będę robił F2L-a. I dobra, zaczynamy od tutaj koloru białego. Tu już widzę, że jest krawędź dobra, czyli możemy ją obrócić w ten sposób. Tutaj mamy krawędź niebiesko-białą, także odwrócimy. Tutaj jest czerwona, dobrze dopasowana, to ją dokręcimy. Tu jest zielono-żółta, biała. No, naklejki uwalone, ale widać, że jest zielony i fioletowo-biała jest tutaj. Mamy krzyż. Teraz musimy dopasować, wiadomo, narożniki i zrobimy to w sposób F2L-owski. Tu widzę, że jest na przykład krawędź biało-czerwono-niebieska i tu jest krawędź czerwono-niebieska. Dopasowujemy i musimy przyciągnąć ją w odpowiednie miejsce. W tym przypadku właśnie w miejsce biały, niebieski, w zasadzie granatowy, czerwony. Dobra, tu widzę, że jest krawędź niebiesko-żółta dobrze wysadzona, tu jest narożnik. Także mamy tak, trzeba to tak poobracać. No i teraz możemy to sexy move'em wstawić. Tu widzę, że jest żółto-pofioletowa krawędź, więc można ją dopasować do tego roga i też w odpowiednim miejscu dać i od razu sexy move'em. Jeszcze dwa narożniki zostały. Tutaj jest zielono-czerwony. No, tu jest krawędź. Damy go od razu w odpowiednie miejsce. No i krawędź biało-fioletowo-zielona. Tu jest ona. Bierzemy ją i dajemy w to miejsce. No i tutaj mamy zasadniczo już większość zrobione. Mamy pierwszą ściankę plus F2L. Generalnie teraz zbieramy sobie jakąś inną ściankę. Weźmy na ten przykład kolor żółty. I tutaj tak samo najpierw dopasujemy te dwie krawędzie i później z tego miejsca też będziemy robić F2L-a. I z tego co widzę, tu jest pomarańczowo-żółta, więc doprowadzamy ją do odpowiedniego centra.
Widziałem, że gdzieś tam była żółto-zielona. I tak samo doprowadzamy ją do odpowiedniego centra. Teraz trzeba tu wstawić trzy żółte krawędzie, które brakowały, ogólnie brakują w tym miejscu. Czyli tutaj taki jasno-zielono-granatowy. Ok, szukamy jeszcze żółto-zielono-pomarańczowy, żeby gdzieś tu znać, o, w tym miejscu. Jeszcze ułożyć to dobrze. Dajemy tu. Jeszcze fioletowo-pomarańczowy. O, tu jest ten krawędź, tutaj możemy dopasować. I damy go tutaj. Czyli mamy już też żółty ułożony. Teraz możemy fioletowy, bo w sumie będzie prostsze, tylko jedną krawędź mamy do dołożenia. I dwa narożniki. I tutaj widzę, że jest wsadzony nie z tej strony ten krawędź, ale trzeba jeszcze do niego ten narożnik, ale trzeba do niego znaleźć też krawędź. Czyli dajemy ją tutaj. Obracamy. I w bezpiecznym miejscu jeszcze ostatnia, która jest tutaj. Łatwo się połączyło i dajemy ją tutaj. Generalnie jak widzicie, no, większość kostki tak naprawdę trzy ściany zostały. Teraz możemy ułożyć teraz tu z tej strony zieloną. Czyli na ten przykład damy o tak. O tak, tą krawędź możemy od razu dołożyć ten narożnik, który się tu zrobił. Jeszcze tu szukamy, o, dobrej krawędzi. I dobrą krawędź, narożnik dajemy tu. I teraz robimy, że tak powiem, tutaj, może z tej strony już pomarańczowy zróbmy jeszcze. Tu już jest dobry, że krawędź. Teraz w tym miejscu musimy dać dobrze pierwszy narożnik oraz tutaj drugiego F2L ogólnie. Więc tutaj też i tutaj ostatni krawędź, w sensie, bo tu brakuje, więc tutaj dajemy to, ale trzeba tu dać odpowiednią krawędź. I dobra, jak widzimy, została nam ostatnia już warstwa, którą robimy w dosyć podobny sposób, w sensie obracamy tak, żeby uzyskać najpierw wszystkie dobrze odwrócone elementy krzyża.
No, trzeba teraz dobrze spermutować i jeszcze teraz wystarczy tylko je po prostu obrócić. Jeszcze teraz tu i mamy ułożonego kostkę megaminx. No także widzicie, nie taki diabeł straszny, jak może się wydawać. Dosyć moja przyjemna kostka, ale warto się jej nauczyć. Dobra, to byłoby tyle. Trzymajcie się. Hello.